Cześć wszystkim. E, Witam Was niestety w takiej kamerze, ponieważ moja kamera nie ma kabla i muszę nagrać na iPhone'ie filmik. Dlatego dawno mi nie było na YouTube i bardzo dużo dostałam zapytań, e, jak wygląda moja praca jako au pair tutaj. E, Dokładnie dzisiaj mija miesiąc od bycia au pair. Dzisiaj są moje urodziny, więc mam dosyć dużo czasu i mogę Wam nagrać właśnie taki filmik. Myślę, że go podzielę na dwie części, ponieważ niestety na iPhone mogę nagrać na, tylko na piętnaście minut, a ja się na tym kompletnie tutaj nie znam. Ok, więc opowiem Wam, jak wygląda tutaj dotychczasowe moje życie, y, jakie są wrażenia po miesiącu ym, i tak dalej, i tak dalej. Więc pierwsze, co Wam chciałam powiedzieć, to to, że kompletnie nie żałuję bycia au pair. To była najlepsza decyzja w moim życiu i zapewne jeszcze będziecie słyszeli nieraz od jakiejś dziewczyny, od chłopaka, że to była najlepsza decyzja. E, powiem Wam, że y, można się tutaj rozczarować, ale y, to każdy mi powiedział, jednak ja się nie rozczarowałam. Aha, pies. Okej, pewnie będę musiała z nim wyjść. Znaczy, ja z nim nie muszę wychodzić, ale on zaczyna płakać i trzeba z nim wyjść. Hmm. Okej, wezmę go na pole. Alright. Okej, więc wracam. E, Byłam z pieskiem. Mm, Także tak jak Wam mówiłam, nie żałuję kompletnie tej decyzji. To była najlepsza decyzja w moim życiu. E, Byłam już e, w Connecticut, byłam w Nowym Jorku, zwiedziłam Manhattan. Brooklynu jeszcze nie zwiedziłam i osobiście powiem Wam, że jak tak byłam na początku, mi się podobało, ale teraz jak już tak e, poszłam na zakupy na Brooklyn, to kompletnie tam nic nie ma i jest po prostu, no średnio mi się to podoba, ale wiem, że będę tam e, miała dobry dostęp do szkół i do wszystkiego, więc to mnie najbardziej cieszy. Jednak nie chciałabym tam zostawać na stałe. Widziałam o wiele piękniejsze miejsca tutaj i cały czas zwiedzam. Ym, Co Wam chciałam powiedzieć, to to, że y, no tak jak mówiłam wcześniej, nie mam w ogóle czasu na razie przez te wakacje, więc dzisiaj jest mój taki dzień jakby off w tygodniu, bo w weekendy nie ukrywam, że jeszcze nie nagrywam, ale zacznę nagrywać. Za bardzo byłam tak jakby podekscytowana tym wszystkim i nie miałam za bardzo czasu y, wszystko y, nagrywać, ale obiecuję, a sorry, my selfie stick. <laughs> E, tak, także nie miałam do końca czasu nagrywać wszystko, ale na pewno Wam wszystko po kolei nagram i na pewno jak tylko znajdę, albo tylko dokupię, przepraszam, przepraszam, jak tylko dokupię kabel do aparatu, to mm, zacznę coś nagrywać więcej.
E, przede wszystkim, co Wam chciałam powiedzieć, to to, że cały rok y, zależy od Waszej rodziny. Czyli jeżeli macie fajną rodzinę, która Wam pomoże troszeczkę w tej przygodzie au pair, to macie szczęście. Ja jednak to szczęście mam, ponieważ y, jeżeli chodzi o moją rodzinę, to rodzina mi daje możliwość dwóch i pół dnia wolnego w tygodniu, gdzie to jest dużo czasu, bo tak na dobrą sprawę y, jako au pair mamy tylko półtorej dnia, a dwa i pół dnia to jest ok. I wtedy mogę gdzieś jechać na dwa dni. Jeżeli, i mam ten weekend wolny i ja sobie nie wyobrażam po prostu nie mieć tutaj weekendu wolnego, naprawdę, ponieważ dużo osób ma weekendy i niestety na przykład koleżanki, które ze mną mieszkają na Fire Island, nie mają tych weekendów wolnych i wtedy, kiedy ja wyjeżdżam, żegnam się tutaj z rodziną, żegnam się z dziećmi, one muszą w tym momencie zostawać na weekend w domu. To nie jest przyjemne, ponieważ no, wszyscy mają weekend wolny, jest, jest ciepło, jest lato, chcą wszyscy spędzać czas z przyjaciółmi, a w tym momencie one po prostu muszą tutaj zostać na weekend z, z dziećmi, z rodziną. Więc to jest pierwsza, pierwsza rzecz. Fajnie, jakbyście sobie wzięli, aha, i co, co do pakowania się, co do tych pieniędzy, też miałam takie pytania, jak spakowałaś walizkę i tak dalej. Jeżeli chodzi o kasę, to tutaj warto wziąć jakieśkolwiek pieniądze, takie jest moje zdanie, przynajmniej mi się przydały na początek. I jeżeli chodzi o pakowanie się, ciuchy niekoniecznie. Tutaj macie te pieniążki, wiadomo, na początku nie macie ich zbyt, zbyt wiele, ale odkładacie sobie. I tutaj warto kupić ciuchy. Ja tutaj, moja mama mi zrobiła paczkę z Anglii do, do Stanów. Zapłaciła za tą paczkę osiemdziesiąt funtów, plus do tego ja musiałam płacić tax, podatek tej paczki sto sześćdziesiąt dolarów, gdzie tam były moje książki, moje ciuchy, jakieś tam lekarstwa, które tutaj mogłam również kupić na Brooklynie czy gdziekolwiek, dlatego to się kompletnie nie opłacało. Na pewno są jakieś inne firmy kurier-, kurierskie, które mogą przesłać Wam o wiele taniej. Niestety ja zapłaciłam grube pieniądze za to, żeby moja paczka tutaj doszła i była ona przegrzebana, przeszperana, tabletki były pootwierane, żeby wyciągnąć po jednej i sprawdzić, czy na przykład nie, nie są to narkotyki, czy cokolwiek. W każdym bądź razie no, byłam mega rozczarowana tym i następnym razem już żadnych paczek nie będę robiła z Anglii, nie potrzebuję. Tutaj możecie sobie wszystko kupić. Ale wiadomo, na początek warto mieć jakiś tam zapas kosmetyków czy czegokolwiek, w zależności od osoby, jak używa i jakie ma zapotrzebowania. Jednak ja uważam, że warto przy-, coś cokolwiek tutaj mieć, bo na początku jest przez pierwsze dwa tygodnie ciężko. Co Wam jeszcze chciałam powiedzieć? Ciężko jest pod względem jakiejś tam e, zmiany, takiego szoku, pomimo tego, że mieszkałam trzy lata w, w Anglii, chciałam powiedzieć w Stanach, pomimo tego, że mieszkałam trzy lata w Anglii i tak miałam taki pewien szok kulturowy tutaj i tak jakby był dla mnie to jakby szok, no w ogóle cokolwiek, że tutaj przyjechałam, e, że to się jednak stało, że wszystko jest nowe, że dzieci, no naprawdę spędzając tak, tak długi czas z dziećmi, jest, był to dla mnie też szok i dużo i wiele rzeczy. Także przez pierwsze dni, przez te pierwsze dwa dni na orientation tutaj się przyznaję, że płakałam.
Ponieważ było mi ciężko, zostawiłam całkowicie moje życie w, w Anglii, prawda? Dogram Wam jeszcze na pewno drugą część, poopowiadam Wam więcej, pokażę Wam tutaj jeszcze, jak to tutaj wygląda. Także na razie już widzę, że moja mała wraca, przebiorę ją w piżamkę, idzie wziąć drzemkę i, i później do Was wrócę.
Okej, więc idziemy nad ocean, zobaczyć, jak to tutaj wygląda. Chcę Wam pokazać mniej więcej. Dzisiaj mamy żółtą flagę. Jest zielona, czerwona i żółta. Żółta to jest ostrzeżenie. No faktycznie dzisiaj ta woda nie jest e, pięknego koloru. I faktycznie dzisiaj nie wygląda zbyt ciekawie, dlatego pewnie jest żółta flaga. Ale nie jest źle. Strasznie gorąco, jest bardzo gorąco. Okej. Okay. Wracamy się i idziemy. Nie będę mówiła do kamery, bo chcę Wam mniej więcej pokazać, jak to tutaj wygląda. Bo tutaj jest naprawdę pięknie. To jest wyspa niedaleko Long Island i nazywa się Fire Island, dlatego iż, <laughs> dlatego iż jest tutaj bardzo dużo pożarów i, i po prostu wszystko się pali, pełno alarmów i dlatego się nazywa Fire Island. Także jest tu bardzo gorąco. Bardzo mała wyspa, bardzo mało osób na niej mieszka, w sensie, że tutaj mają albo swoje prywatne domy, albo wynajmują ludzie. I tak, jak jeżeli chodzi o au pair, to tak jak mówiłam Wam wcześniej, żeby do, dobrze mieć jednak te weekendy wolne, dobrze mieć dobry kontakt z rodziną, przynajmniej starać się mieć dobry kontakt z rodziną. Pamiętajcie, że nigdy, nigdy nie będziecie się w żadnej, nieważne jaka to by nie była rodzina, nie będziecie się czuć tak mega komfortowo, bo oni zawsze będą mieć do was, nie chcę to powiedzieć, nie chcę to ująć źle, ale zawsze będą mieć do was dystans na zasadzie e, zostaniecie z dziećmi i będziecie musieli e, po prostu opiekować się tymi dziećmi i oni nie będą do końca was, wam ufać, więc też nie ufajcie do końca, że oni się tutaj do was pięknie uśmiechają, wszystko jest pięknie, ale to są jednak obcy ludzie i to nie jest wasza rodzina. A w zasadzie to z rodziną to też ładnie na obrazku. Więc ja tutaj jestem i musicie się dostosować do ich zasad, musicie się dostosować do, do tego wszystkiego, co, co oni wam jakby powiedzą. Musicie mieć też również swoje zasady. Można się czuć komfortowo w rodzinie, Piękne domy tutaj są. Można się czuć komfortowo, ale mi się wydaje, że po jakimś roku, tak pół roku musi upłynąć minimum, żeby, żeby czuć się coraz lepiej z tą rodziną, o ile oni naprawdę są w porządku do was i chcą wam pomóc, sprawić, by ten rok był fajny. A na za rok, czy tam za dwa, pojawi się następna au pair i ona następnie będzie walczyć, <laughs> że tak powiem, z dziećmi. Walczyć. Chodzi mi o to, żeby te dzieci ją zaakceptowały. To jest, to jest bardzo ważne. Mnie dzieci zaakceptowały od samego początku, ja nie miałam żadnego problemu z dziećmi. Ale to są dzieci, które mają wszystko. No musicie sobie zdać z tego sprawę, że te dzieci mają wszystko, mają zupełnie inne życie. I tak po prostu patrząc się na, na dzieci, e, którymi ja się opiekowałam, bo nie chcę tutaj powiedzieć, że takie są wszystkie, staram się wam pokazać okolice, to po prostu niestety, ale y, to jest smutne. Dla mnie to jest smutne, że te dzieci, którymi się opiekowałam, nie miały za ciekawie, a te dzieci po prostu mają wszystko. Um, Okej. Moja praca au pair, no tutaj, tak jak widzicie, cały czas spędzam czas na... To jest taki, taki wakacyjny czas. Spędzam tutaj czas. To jest taka główna droga, która prowadzi przez tą całą wyspę. Się patrzył na mnie jak na idiotkę. <laughs> Okej. To jest taka jakby główna droga. Czekajcie, może ja sobie pójdę tamtędy. I tak spędzam czas, no, codziennie, codziennie coś nowego. Są tutaj jelenie, ja wam pokażę kiedyś. Na pewno wam nagram, tylko niestety iPhone'em, ponieważ nie mam innej możliwości nagrywania. Więc niestety tylko mogę wam nagrać to iPhone'em. Dobrze, idziemy dalej. Aha, i co do szkoły, to szkołę zaczynam od września, ale je, na pewno wam zrobię filmik na temat kursów. Myślę, że na pewno więcej filmików pojawi się od września, ponieważ na tą chwilę mam bardzo mało czasu, a na Brooklynie już będzie, będzie wszystko fajnie i będę miała dużo czasu niż teraz. No, niestety teraz jest mało czasu. W sobotę jadę do Bostonu, więc nagram wam filmik z Bostonu. Obiecuję, że wam nagram. Mam nadzieję, że postaram się, postaram się już załatwić ten kabel taki, żeby mój aparat działał, że tak powiem. Okej, będziemy, będziemy gadać na razie.
And she going?
And she has an asthma heart attack.
Yeah. Hi.
Hej. Okej, idziemy dalej.
Jest tutaj... Okej, czekajcie na chwilę. Okej, bo tam sąsiedzi szli, <laughs> więc nie nagrywałam. I co wam chciałam powiedzieć, taką ostatnią rzecz, to to, że no bardzo mi się tu podoba. Tak. <laughs> I muszę się troszeczkę przygotować na to, co, o, o czym wam bym mogła poopowiadać. Pokażę wam na pewno więcej tego, tej, tej plaży, tego wszystkiego, jak to tutaj wygląda. I tak, jeżeli macie jakieś pytania odnośnie au pair, to dawajcie znać. Ja na razie kończę. Buziaki!
And why doesn't it bother her?
I don't know. It doesn't seem to bother her. Watch it, sweetheart. You're getting a little too close and she's getting too close to you. <laughs> She's all right. They don't do anything.
Beautiful.
Can we go inside and play?
Yes, you can go inside and play. Go ahead.
I go. You help me play.
Yes. <laughs>